Halo, halo, siemano widzowie z tej strony Pyklon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I ze mną jest mój kuzyn Dawid.
Cześć.
I w dzisiejszym odcinku będziemy właśnie budowali nasze do domki na jesień w Minecraft, widzowie. Właśnie to jest nasz, to jest mój pierwszy film z kuzynem. Jeżeli chcielibyście więcej, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. I jeszcze yy, przepraszam was, że mam to po prostu takiego yy, słabego skinka. Po prostu zapomniałem go zmienić, ale spoko, na inne filmy go yy, zmienię. Yy, a my tutaj, ja właśnie tutaj, Dawid zaczyna tutaj budować. Sprawdźmy, jak mu idzie. E, ale da, e, słuchaj, a czy ty e, zamierzasz e, zbudować, Dawid, e, na drzewie domek?
Tak, tak, no będę robił domek na drzewie.
No to super, dobra. Y, tylko y, ja właśnie tutaj, y, ja już zacznę sobie domek dekorować. Hmm, musimy w jakiś, w jakiś idealny sposób.
Dobra.
Chyba...
Ja muszę dopiero go zbudować.
Dobra, no to... No dobra, to będziesz mógł tam zbudować. Hmm. Hmm. A ja właśnie tutaj szukam odpowiednich bloków. Hmm. O, ten byłby dobry. To, to sobie tutaj y, zmienimy na kanapę, żeby y, było, po, można było tutaj poczuć bardziej jesienią. Hmm. Dywan sobie wezmę, y, dwa kolory dywanów, czyli brązowy i pomarańczowy. Ale połączenie, widzowie. Dobra, tu jeszcze sklejamy, w sensie tutaj y, zabudowujemy i, mm, i co by tutaj by jeszcze można było zrobić, tak żeby udekorować y, ten dom. Tutaj sobie w swoim ogrodzie trochę zniszczę. Ło, jak to Dawidowi szybko idzie. Dobra, widzowie, teraz weźmiemy sobie jakiś blok. O, ten jest świetny. I teraz yy, jakiś liście. Hmm.
Hmm. O, te, wy-, te liście wyglądają idealne do, do tego drzewa. Tylko, mm, jak była, y, tylko muszę teraz, widzowie, odnaleźć y, sadzonkę. Odpo-, czekajcie. Hmm. Y, o, może nie będę y, musiał, y, widzowie, tak, y, wiecie, mm, tak cały czas tych drzew budować. Po prostu sobie tutaj posadzę i z czasem y, wyrośnie. O, na razie Dawidowi i tak tutaj idzie.
O, o.
A co? Y, ty, co ty robisz, Dawid?
Wlewa się woda.
Co to, co tak się woda leje? Ja już, czekaj, Dawid.
Próbuję tutaj zrobić trochę,
Czekaj, Dawid, ja już tam do ciebie lecę. Ja sprawdzić, jak ci tam i idzie.
trochę wody tutaj dodać, ale...
Mm. Tylko będziesz musiał zbudować tak, żeby się dało wejść do twojego domku. I, wy, i, wy, i wyjść z, i wyjść jakoś z niego.
Tak, tak, jakoś to tutaj zrobimy, ale... Zaraz to wszystko będzie, będę budował wejście, tylko ta woda mnie tu, nie mogę jej załatać.
Uuu! O!
O, załatałem.
E, do, dobra, to świetnie. Teraz y, udekoruję jakiej, wezmę sobie y, dynię jakąś. Y, to bardziej na Halloween pasuje. I pamiętam y, coś takiego, że y, mm, ten y, coś sprawiało, że bardziej y, to szybciej rośnie drzewo. Nie mogę znaleźć.
E, z mączki kostnej, z, z mączki kostnej możesz spróbować.
Ja właśnie, ja mam, właśnie o to mi chodziło, tylko y, mam po angielsku. Jak jest, Dawid, po angielsku ta mączka kost?
E, nie, nie wiem, jak jest po angielsku, ale rzucę ci ją, masz.
No to, no to spraw... Y, co?
Masz, masz, masz. Tu jest.
O, dzięki. Wygląda, wygląda wspaniale. Bone meal. O, zaraz sobie urosną nasze tutaj drzewka. Jeszcze nie urosły, ale spoko. Z, z czasem będą większe. Y, jeszcze tutaj y, sobie wpiszę komendę y, time set day. Ok, i teraz jest jasno.
O, fajnie.
Oj, coś ci, coś ci to, to sporo czasu ci to zajmuje, ale spoko, to z czasem.
No, trochę mi to zajmie, spróbuję zbudować, zbudować. Jeszcze nie wiem, nie mam planu na ten domek.
A, na spokojnie, dobra, teraz tutaj położyłbym jakieś dynie. Mm.
Yy, tak, żeby można było tutaj poczuć jesienny klimat. I tutaj postawię dynię. Mm. Może pójdę do siebie na górę. Yy, właśnie tutaj mam puste pokoje, właśnie więc sobie je zapełnię. Wezmę, weźmiemy sobie łóżko. Mm. Mm. I tutaj postawimy. I jeszcze sobie yy, pomarańczowy dywan tu postawimy. I gotowe. I tutaj mam pomysł, żeby zrobić łazienkę. Yy, tak naprawdę powinienem już dekorować swój domek, yy, ale yy, w sumie mogę oczywiście też skończyć budowę swojego domku. Yy, I jeszcze yy, schody. Hmm. Yy. Pamiętajcie też, widzowie, że będziecie mogli y, ocenić, y, y, który domek na jesień będzie lepszy. Czy Dawida, czy mój. Je, jeżeli będzie więcej subskrypcji, to będzie oznaczało, że mój domek jest lepszy, a jeśli się wam podoba, podoba, będzie się wam podobał, w sensie nowy domek Dawida, to zostawcie polubienie tego filmu. My sobie tutaj jeszcze weźmiemy brązowy i pomarańczowy dywan. A, już mam. Dobra, postawimy tutaj, tu, tu, tu. Yy, dobra, jeszcze sobie tu postawimy. Mm, mm. Idealnie. Hmm. Jeszcze tutaj można by było tutaj ten korytarz mojego domku udekorować, postawić dynię. O, nawet jest y, placek z dyni. Ciekawe, czy, ciekawe, czy się da y, go postawić. A, można tylko, tylko zjeść. No ale trudno. Y, będziemy, wystarczy nam y, na jesień. Y, sobie weźmiemy chesta, widzowie. I tutaj y, tylko usunę sobie niepotrzebne rzeczy. I tutaj postawimy skrzynię, w której będziemy mieli placki. Będziemy mieli placki z dyni. Ale będzie duży zapasik. Oho.
Chodźmy, widzowie, do y, mojego kuzyna Dawida. Ło, ja cię kręcę! I pierwsze...
Ja będę miał takie wejście do domku.
Mm, o.
Taką windę.
Y, ale tylko z samej wody? Ej, wow, ładnie!
Tak.
Jak tutaj ładnie masz y, zrobione, tylko y, chyba będę dostanie...
Tylko te schody muszę dokończyć do, do samego dołu.
Chyba... Wygląda na to, że chyba widzom się bardziej podoba twój domek, ale to jeszcze się y, okaże. Jeśli zostaw...
A ja jeszcze nie skończyłem. Twój też jest fajny, ale...
Pamiętajcie widzowie, że jak zostawicie więcej subskrypcji, to oznacza, że mój domek jest lepszy na jesień, a jeśli y, uważacie, że lepszy jest domek mojego kuzyna Dawida, to y, mm, to, to, to tak lajka, tak jest, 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 jest.
La, lajki, lajki.
Mm. Jeszcze może tutaj by y, można było udekorować z przodu. Ok, gotowe. Mm. Ale pierwsze drzewo u mnie urosło. To jest niesamowite. Za chwilkę będą kolejne. Może, może trzeba bardziej tak yy, tutaj dodać mąki, żeby szybciej tutaj urosło. Ciekawe. Okej. W sumie y, mam domek y, w, prawie gotowy, jeszcze tylko tutaj łazienka jest pusta, więc sobie y, weźmiemy kwarca. Mm, dobrze. Szukamy odpowiednich tutaj bloczków. Bloczków, bloczków. <laughs> I, i jeszcze y, płytę y, sobie y, tu położymy. Mm. I jeszcze to będzie taka y, umywalka taka u mnie i, i jeszcze wanna.
Szyby teraz jakieś.
O tak. I nalejemy tutaj wody. Tak naprawdę mój domek powinien być zrobiony, ale mam nadzieję, że widzowie się tutaj oczywiście nie pogniewają, jak troszeczkę sobie dorobimy w naszym domku.
Tak jest.
Ja, widzowie, w sumie skończyłem, tylko sprawdźmy, jak wyglądają te, nasze, te moje sadzonki. Jak moje w sensie wyglądają. Na razie tylko jedno, że drzewo uru-, urosło, ale spokojnie. To, mm, to z czasem urośnie jeszcze druga. Y, o, tutaj Dawid będzie miał takie zejście na dół. Y, a Dawid, y, a czy to ten twój dom będzie już, y, taki na zawsze w Minecrafcie? Czy...
No, na razie tak, niech będzie taki, jaki jest.
O, dobra, to sobie tu wejdziemy wodną windą.
O, uwaga.
A nie za mały trochę jest? Y, potrzebna łazienka.
A to dopiero będę go poszerzał.
Ło, jak się... A możemy bardziej tutaj napełnić wodą? Czy... Napełnić...
Znaczy, no jak chcesz, to m- możemy, ale to ma być winda po prostu do góry, nie?
Dobra, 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 po, y, dobra, w sumie racja.
Ona nie potrzebuje.
Y, sprawdźmy Silverfish. Y, ja chyba jeszcze tego nie spełniałem. A co to jest? A to, to rybik, to ten cukier, ten rybi, rybik jakiś to jest. Mm. Ja muszę go tutaj, y, spróbuję zespełnić Iron Golema, to może on go zaatakuje. Po prostu byłem bardzo ciekawy, jak w, co to jest. A i chyba jednak już to wiem. I tutaj rozwali, tak jest.
Nie wiem, co tu jeszcze się przyda.
Tutaj Iron Golem rozwalił tego głupiego cyk tutaj.
O jakiej skrzynki można. Fajnie.
Gdyby tutaj przychodziły potwory, a nie, bo ja zrobiłem tak, żeby potwory nie przychodziły, to Iron Golem tutaj ciebie, Dawid, ochroni, bo którego zespełniłem.
Dobra, super.
Hmm. Sobie wejdziemy tutaj na górę. I dom y, jest mój całkiem y, skończony. Zaczekajmy na Dawida, aż skończy. O, słońce zachodzi.
Ja, to ja jeszcze trochę i też będę dom zrobiony.
Idziemy tutaj sobie, widzowie. Ja już sobie zrobiłem taki most. Będzie można przez niego przechodzić.
I tutaj sobie można fajnie pływać pod wodą. Ja ogólnie, widzowie, to ja już chyba skończyłem swój dekorować dom, domek na jesień. Jak tutaj pod wodą jest fajnie. Niesamowicie. Y, jeszcze y, nagramy odcinek z tego, jak na przykład budujemy plażę Dawid, z Dawidem, jeżeli chcielibyście, widzowie. Jeśli y, się wam da, jeśli kurczę, jeśli lubicie film, jeśli lubicie filmy z Dawidem, to y, po, zostawcie łapkę w górę i, i subskrypcję. I też jeśli się wam podoba to, co robiłem, to co robimy.
Dokładnie.
Mm. Sprawdźmy, co, jak, czy Dawid skoń... O, prawie y, już skończył, bardzo nawet ładnie. Ładnie to jest nawet zrobione.
No, mój domek nie mam na razie więcej pomysłów. Chyba musi zostać taki, jak jest.
Y, na razie, no... Ale wygląda nawet fantastycznie nawet. Wygląda dobrze.
Ładny, ładny jest.
Mm. Y, I skończyłeś jak na razie, Dawid? Czy nie? Jeszcze.
Jak na razie tak, jak, jak na razie tak, no.
Y, Okej, widzowie, y, jeśli filmik wam się spodobał, y, to y, oczywiście suba i lajka zostawcie, a my się z wami żegnamy. Narka, pa pa!
Cześć.